Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w grze Pharaoh A New Era. No i dzisiaj będziemy kontynuować misję Heh, którą e, rozpoczęliśmy już w sumie dwa odcinki temu. E, będziemy rozbudowywać nasze miasto. No i może dzisiaj tą misję skończymy, nie wiem. Wszystko wyjdzie oczywiście w e, praniu, prawda? E, tak ogólnie wygląda nasze miasto na ten moment, jakby się ktoś się zastanawiał. Tutaj mamy dużo kopalń, e, tutaj mamy to, tutaj mamy domy, tutaj mamy dużo upraw, no i tutaj zbierani, zbieraninę piaskowca, no i armię. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć proces budowy tych dzielnic, to zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków z tej e, serii. E, no i tak, na starcie to chciałem Cię prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, żeby napędzić ten kanał. Naprawdę chciałbym dobić tysiąc subskrypcji do końca roku, więc liczę na waszą pomoc. Dla, dla was to jest niedużo, bo to jest tylko kliknięcie łapki w górę bądź subskrypcji, a dla mnie jest to dla mnie, dla mnie jest to mega, mega ważne. Można ten kanał również wspierać poprzez donaty na Tipeee bądź opcję wspierania na YouTubie. E, no i cóż, e, lecimy, nie? Z tematem. Znaczy, stanęliśmy ogólnie. Mamy pięć ka ludzi. E, domy zmieszczą jeszcze pięć stów, więc sporo. E, jakie to są wymagania? Bo ja nagrywałem to poprzedni odcinek ponad tydzień temu, bo już nie pamiętam do końca. sześć tysięcy ludzi, kultura pięćdziesiąt, okej. Okej, okej. Dobra, czyli to królestwo trzeba by było pod, podbić troszkę. Dobra, no to zróbmy festiwal dla Ra. Jak bogowie? Tacy, meh, tacy średni bym powiedział. E, więc dajmy im trochę kapliczek. Na szczęście problemu z pieniędzmi nie ma e, w tej misji, więc możemy sobie na to na spokojnie pozwolić. E, no dobra, niech będzie tutaj jedna, nie przeszkadza w sumie. E, gdzie można nasrać dużo kapliczek? No to mógłbym też nie. Też bym mógł, ale damy może jeszcze tutaj z trzy. Dla Ra możemy dać tutaj. Ehm, proszę bardzo. No i dla Seta jeszcze z cztery albo sześć. Yy, I będzie ok, nie? Tutaj moglibyśmy chyba, nie? Nie, nie mo- Musimy tą blokadę drogową wywalić, no to będzie git. Usuńmy tą blokadę. No. Elegancko. Dobra, niech czas się przewija, by the way, bo tutaj nie ma na co czekać. Dzielnicę bogaczy również musimy zrobić, to też się przyda. Mamy duże bezrobocie? Bardzo duże. Więc możemy sobie na to pozwolić. Do zbudowania jest mauzoleum, więc no tego piaskowca trochę nazorgować trzeba niestety. A też handlować nie mogliśmy tego od razu, no bo e, jeżeli ktoś ogląda poprzednie odcinki, to wie, że handel piaskowcem odblokował się strasznie późno. Niestety, więc e, jest jak jest, prawda? Dobra. Zajmiemy się może dzielnicą bogatych, to sobie czas powoli leci. E, myślę, że chciałbym zrobić taką dużą tą dzielnicę, bo tutaj możemy chyba maksimum, nie osiągnąć, czekajcie, się upewnię. To tak, tu mamy trzech bogów, mamy trzy typy żywności, nie? Tak, są trzy typy. E, I dwa typy dóbr luksusowych chyba są, nie? E, tak, jest biżuteria, możemy kupić, tak, nawet trzy są, no i pięknie. Dobra.
No to lecimy z tym, słuchajcie. Eee, jakby to tu zrobić? Eee, zrobimy tak, wróć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, trzy, cztery, raz. Teraz nie wiem, czekaj, jeszcze raz, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu. Nie wiem, czy zrobić cztery na cztery? Chyba tak. Bo w jednym domu dwieście osób się mieści, nie? Więc nie potrzebujemy tego nie wiadomo jak dużo. Dobra, zrobimy w ten sposób. E, tu damy oczywiście pawilon. Tu oczywiście damy blokady drogowe, żeby nam nie uciekali ludzie. A tu możemy zrobić w ten sposób. Dać placówkę. Tu dać e, remizę. Dać tutaj dentystę. O, idealnie się tutaj miejsce zajęło. Dalej, yy, gabinet lekarski być musi. Oczywiście musi być oczywiście kostnica. Musi być poborca podatkowy, żeby pieniądze ściągać z tych ludzi. Sąd koniecznie. Szkoła, yy, biblioteka, yy, dalej. Kompleks świątyń możemy tutaj dać w sumie gdzieś. Czy nie możemy? Tak trochę z dupy to zrobiłem. Mm, zrobimy tak. Nie, wróć, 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 wróć. Inaczej, inaczej. Niech on będzie tutaj. O! Spytacie dlaczego? No bo chciałbym w razie co jeszcze mieć tutaj miejsce na domy, nie? Potencjalne. Tutaj damy to, tutaj damy to. To się remiza. Kurde! Nie lubię tego błędu, że się, jak to się zacina. Dobra, e, dalej. Świątynia. Ozyrysa, no bo niestety to nie działa jako świątynia, to działa jako taki... W sumie nie wiem jak to nazwać do końca. E, świątynia Ra i świątynię Seta. Proszę bardzo. Oczywiście domy tu trzeba umieścić i bazary. Bazary oczywiście mają skupować absolutnie wszystko, co się da. No niech będą dwa. Wystarczy dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. E, posągi teraz. E, zrobimy to. Dwa, trzy. Okej. Zrobimy tak. Te hieny mogłyby sobie pójść stąd w cholerę, bo to trochę... Trochę są tutaj... Trochę przeszkadzają mi, no ale trudno, niech, jak już chcą, to niech chcą. Tu dać jeszcze, to nie. To możemy dać, czemu nie? I tutaj damy trzy ogrody, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo i proszę bardzo. Damy tutaj również oczywiście plac. Dobra, i na razie zostawmy... A, jeszcze ten musimy zrobić, dom Senetu. Jeszcze to musi być... Um... Tutaj to damy w rogu. Usuńmy tą świątynię Seta. I tutaj będzie git miejsce na to. Tą remizę wywalimy. Eee, I tu będzie świątynia Seta. O, idealnie. Dobra. Zostawmy to tak jest na razie. Eee, tu możemy dać jakieś łuki naszym żołnierzom. O, armia atakuje. Okej, okej. Macie łuki, chłopaki. Macie. Eee, niestety tarcz nie mam, ale mogę łuki zapewniać, więc chociaż tyle, nie? Chociaż tyle dobrego. Dobra, zacznijmy importować e, Exporting went over czterysta. Teraz to będzie im, dosyć important, że tak powiem. E, musimy zacząć importować również mięso. E, do trzech tysięcy dwustu sztuk. Nie będziemy się szczypać, nie? E, zaczniemy również importować kadzidła. Okej. I ten. I kość słoniową. To chyba. A, tak, ivory to jest kość słoniowa. Jakie to są szlaki handlowe? E, to lądowo. Dobrze. A kość słoniowa? E, to nie. Czekaj. A, tutaj jest Byblos. Sprzedaję. Wodne. Okej, a mięso? Wodny. Okej. Okay. Ten dok damy na to. Wiecie? Trade. E, a niech też ustawimy. Wiem, że nie handlują tym, ale niech będzie. Dobra, magazyny tutaj damy dwa, mm, które będą właśnie e, po to. Ehm, <laughs> trochę ciasno tu jest, kurde, już. Troszkę tu jest ciasno. Jakby to zrobić? Czekajcie. Na co to jest magazyn? Na piwo. To nie, to no musi być. Czemu już piwo całe zeszło? Co jest? Okej. Ciekawie. Całe piwo zeszło, słuchajcie. A, pewnie tutaj bazary wykupiły, nie? Piwsko. Tak, dobra, wszystko jasne. Eee, to, to wszystko jest jasne. Dobra, tu możemy dać magazyn na mięso. Eee, I mięsem, dobra, handlujcie tutaj w takim razie. Eee, meat. Don't trade. I tutaj będziemy mieli magazyn na, na resztę. Czyli na e, kość słoniową i na kadzidło. Dobra, tak to zrobimy. Mam importing? Mam importing, normalnie. Git. Dobra. Zostawiamy to samym. A, jeszcze źródło wody muszę dodać. No przecież. Proszę bardzo. Bez wody tak trochę średnio byście żyli, nie? Świątynię Ozyrysa przestawimy tutaj. Eee, o, proszę bardzo. O, szlak handlowy odblokowany? Dokąd? Do Sawu. Ale nie, w sumie nic ciekawego nie handlujecie. No, ale dobra, no, otworzymy. Niech będzie, nie? Jak jest, to niech se będzie. Dobra. Mm, tego to trochę mnie martwi ten brak piwa. Wiecie? Troszkę mnie to niepokoi. O! O, o, wskaźnik królewska się podniósł. Królestwa. sześćdziesiąt sześć, dobra. No i gitara, to już nie muszę się starać w takim razie. To mi się podoba. A, już nie muszę się starać, absolutnie jest elegancko. Dobra, to zmieścimy jeszcze z dwa domy. Jeszcze na spokojnie zmieścimy. Nawet trzy. Te hieny trochę denerwują, bo oni mi ludzi zjadają, ale no co zrobić. Jest jak jest, nie? Eee, dobra, domiki ładnie rosną, to mi się podoba. Damy może ten posąg tutaj. Eee, raz, dwa, trzy. Tak, niech będzie. O! Desirability, tak? Brzydko macie, mówicie. Może dam jakieś posągi tutaj. Może tutaj.
Jest atak. O Jezu, palcie gumę. Palcie wroty, chłopy. O, nice. Poczekamy, aż te domy urosną, bo może wtedy e, te podskoczą. Wiecie? O, właśnie, o tym mówiłem. Ten, bo tego da się podnieść. A, jedzenie, okej. Ten na co czeka? Ten atrakcyjność, okej. Okej. Tu masz posąg, proszę bardzo. Jedzenie, dobrze, czyli mięska nie ma, okej, okej. Wam tutaj brakuje. Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Tylko czekam na tą dostawę piwa, wiecie, bo... O, robię piwo, dobra, dobra, robię piwo. Jest git. Czy my sprzedajemy piwo? Mam nadzieję, że nie. Nie. Nie, proszę nie handlować piwem. Mamy ile piwa przerabiamy? Eee, niby dużo. Dobra, niech będzie. Niechaj będzie. Powyżej tysiąc sześćset może być. Eee, dobra, czekamy na rozwój tych domów. Tu jeszcze jeden mogę dać. Na spokojnie. Kolejny atak. Okej, no ale mam potężną flotę. X D. Jeden żołnierz. Jeden żołnierz, ty. Chłopie, coś ty chciał, czegoś ty oczekiwał. Pogrzało chłopa do reszty, nie? Jeden chłop wszedł na całą armię miasta, nice. Podziwiam za odwagę, nie? To, to, to można ten... To można podziwiać. To trzeba być naprawdę jaja ze stali, żeby pójść na coś takiego. Dobra, daj mi jeszcze jeden posąg. O! Okej. Masz jeszcze jeden. I tu masz jeszcze jeden. A nawet dwa. Proszę bardzo. Okej. Co jeszcze? Mięso. Okej. Rośnie, rośnie. Pięknie. No i gitara. Będziemy mieli siedem chałup największych tutaj. Eee, więc naprawdę zacnie. I to jest miejsce jeszcze na mnóstwo ludzi, nie? No właśnie, ponad tysiąc ludzi jeszcze zmieścimy. Jeszcze mamy ile piaskowca? sto pięćdziesiąt, dobra. Powoli to idzie. Jak krew z nosa, ale idzie, nie? Powoli się importuje. Niech trochę czasu poleci, zobaczymy co dalej. Dobra. E, jak to tu wygląda? Dzielnica tutaj rośnie. Bardzo ładnie. Piwem już problemów nie ma. Okej, piwo jest już w magazynie, więc... E, więc jest, groch jest. E, granaty są, więc pod względem żywnościowym problemów nie ma. Wiecie co, nawet może dorobimy z magazynu jeszcze dwa na żywność. Tutaj, czemu nie? To będą takie, wiecie, zapasy zapasów, nie? Takie na czarną godzinę już stricte po dwa magazyny. Czemu nie? I zaraz zajmiemy się wskaźnikiem kultury, żeby go podnieść na sensowny poziom. Dobra, żeby się to jedzenie nie marnowało, nie? To tak wiecie, na, na zaś będzie. Set jest taki se. Damy jeszcze kilka kapliczek, ty. Tutaj możemy dać, nie? Um, tutaj dla Ra damy jeszcze może jak tutaj możemy na pewno. Co to? A, tego mięsa potrzebujecie cały czas. Okej. Okay. Piaskowca przybywa coraz bardziej. Yy, kultura. Dobra. Yy, senet będzie. Yy, tancerze, czyli jeden pawilon muszę dobudować. W porządku. Gdzie to zrobimy, tak by the way? Tu za bardzo miejsca już nie mamy. Ale tu mamy, na północy. O, tu będzie git. Może w ten sposób trochę hieny będę e, odciągał od naszych dzielnic i one będą chodziły tutaj jeść ludzi. <laughs> Byłoby w sumie spoko. Ja wiem, jak to brzmi, nie? Ale no, wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi. Eee, szkoły git, biblioteki git, eee, tam co? Sceny chyba wystarczą, nie? No nie do końca, jeszcze jedna by się przydała. O, teraz będzie git. Eee, teraz jeszcze żonglerzy. Trzy, damy z cztery. Jeszcze jedną, tak dla pewności damy. Dobra. Eee, tak będzie w porządku. Damy z trzy, cztery szkoły żonglerki, z dwie szkoły tańca. Znaczy muzy- tych muzykantów, e, czyli konserwatorium to się nazywa. I szkołę tańca jedną. trzy T, trzy T, żeby ludzie mieli co robić i gitara. Dobra. Klu-, y, kl-, zaraz kultura powinna wskoczyć na dobry. O, siedemdziesiąt, pięknie. Czyli mamy królestwo, mamy dobrobyt, mamy kru-, e, kulturę. Mamy populację już zaraz, prawie że. Więc e, zostało tylko tak naprawdę e, do ogarnięcia e, mauzoleum. Mamy sto dziewięćdziesiąt dwa bloki piaskowca, już z tego co widzę, bo już sześć magazynów pełnych. Więc jeszcze półtorej magazynu musi się uzupełnić i będziemy mogli budować. Populacja powoli rośnie. Ludzie się powolutku, ale wprowadzają. No do tych dużych domów to, to jeszcze... O, batku, tu jest siedemdziesiąt pięć ludzi dopiero ze stu, z dwustu możliwych. Tutaj prawie miejsce na dwustu osób, no to come on. Wbijać się w ten... Um, i się lokować, kurde, no chłopaki. Bogowie git? No chyba git. Chyba git. Congenial, z tego co wiem, to jest chyba jakoś tak, że życzliwy czy coś takiego, nie? Albo że miły. Coś tego typu. O, ten dom urósł. No i pięknie. Mamy siedem domów na maksymalnym etapie rozwoju. Piaskowiec tutaj powoli dochodzi. Znaczy dochodzi. No, no wiadomo, w sensie pojawia się w magazynie. O, żeby tu zaraz jakichś podtekstów nie było, nie? Yy, no. Hmm, czy tutaj możemy dać łuk? Możemy. Proszę bardzo. Tutaj są ten, zaopatrzeni, zaopatrzeni. Pięknie. Armię mamy pełni wyposażoną, flotę mamy. Co tu chcieć więcej? Miasto idealne, pójście tylko sami. Miasto jest naprawdę bardzo ładne. Ja nie mam się tutaj do czego do, absolutnie doczepić. Jeszcze trzydzieści osób i będzie pełna populacja. Więc tak naprawdę pozostało tylko czekać na piaskowiec. By the way, zapomniałem, że ja chciałem tutaj ma-, to, to mauzoleum wstawić gdzieś. No to... E, no nie wyszło. No masz groch, proszę bardzo. Armia atakuje, okej. Tu mogłem na północy dać w sumie, ale, ale już trudno. No dobra, damy tu gdzieś i tyle. No, tutaj będzie i w dupie to mam. Już nie, nie mam gdzie tego wstawić, nie? Już nie będziemy tutaj, wiecie, eksperymentować za bardzo. Jeszcze pół magazynu. Piaskowiec. O! Dziękuję! Takie datki to ja poproszę. Chłop, panowie, panowie, dobra, e, ten, mauzoleum. Od razu stawiamy.
E, niechaj będzie sobie tutaj, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Takie to ja mogę mieć, nie? Datki, naprawdę. Dobra, obozy pracy w sumie nawet na miejscu. Dobre miejsce tutaj nawet wybrałem paradoksalnie. Bo tutaj są obozy pracy, tutaj praktycznie zaraz, nie? Dobra, skasujmy tą blokadę. Damy ją tutaj i tutaj damy gildie pracownicze. E, cieśli i... Nie wiem, cieśli z trzy, nie? Damy z trzy. Dobra. Coś takiego. Mm. Czy oni tutaj drewno dostali? Tak, jedzie z drewnem. Okej, czyli jest połączenie. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Powoli to mauzoleum będzie powstawać. Chłopaki już tutaj widzę powoli z piaskowcem jadą. Dostawy piaskowca zaraz będą. Więc jak dobrze pójdzie, to tak... Czekaj, czterdzieści rocznie, no tak trzy lata i ma, będziemy mieli gotową budowę. Także fajnie. Fa- dosyć fajnie się uwiniemy z, z budową tego miasta. Nie będę musiał czekać gdzieś na przykład godzinę, żeby to się zbudowało, bo to pójdzie względnie sprawnie. No tutaj jedna jakby warstwa już jest gotowa. Właśnie, czy są datki? Są! O, widzisz, bym, za, bym nie bym zapomniał o tym. Piwo, garnki, bronie, ok. I diamenty, tak? Ok, no to diamenty będziemy chwilę zbierać. E, gems, proszę bardzo. Atak znowu. O, teraz poważniejszy. Dobra, zobaczmy tą bitwę. To jest już poważny atak. Ale nasza armia jest niezawodna, słuchajcie. Wycięci w pień są. Pięknie. Bardzo ładnie. Dobra, czy mamy diamenty? Mm, mamy. Dobra, pięknie. Czyli mamy to gotowe. Tak? Tak. Dobra. Yy, dobrze, że spojrzałem na to, bo bym nie zrobił tego później i byłaby lipa. A tak to mamy już to... Yy, mamy już to z głowy, nie? Yy, więc super. Dobra. Nie no, jestem bardzo zadowolony z tego miasta, muszę wam przyznać. Naprawdę. Bardzo ładnie zorganizowane. Szkoda, że tego mauzoleum nie wstawiłem gdzieś tutaj, bo zapomniałem o tym. Mogłem dać na przykład tu na północy. No ale już trudno. Poza tym jest wszystko pięknie. Dobra, jadą chłopaki z kolejną dostawą piaskowca. Super. To jadzie kolejny wózek i kolejny wózek. Bardzo dobrze. Tak trzymać, tak trzymać. Może jeszcze jakiś datek piaskowca będzie. Przydałoby się. Nie ukrywam. Elegancko, kolejna warstwa gotowa. Eee, jeszcze będą, jeszcze będzie pięć. Więc git. Jak widzicie, mauzoleum powoli powstaje. Już jeszcze sześćdziesiąt cztery bloki brakują. To już są jakieś e, filary czy coś. Także powoli to idzie, nie? Tutaj niestety chłopaków zalało. No taki ich los, no co ja poradzę, no. Oj, tutaj jeszcze się bagują, już widzicie? Ciekawe ile ich tu stoi, nie? Ciekawe ile ich tu stoi. Dobrze, w starym faraonie można było tak stakować ludzi, jak się klikało na okienko z jakąś N P C, to wtedy była cała lista. U góry, tak, u góry, em, do wyboru, nie? Tych e, wszystkich N P C-ów. I można było sobie tak klikać tych samych, nie? <laughs> To było dosyć tak śmieszne. Um, Ale w tym tak już nie ma. Dobra, będzie kolejna warstwa, ale piaskowiec na to mamy, więc szybko kolejną warstwę tutaj powinni chłopaki ogarnąć. Tutaj idą, no widzę, po piaskowiec powoli. O, tutaj, o, już kolejny towar dojechał, tak by the way. Elegancko, tak to można żyć. Tak to można żyć. Biorę to, kolejny towar. Brać, brać, brać towarek. Mamy dużo piaskowca, brać, nie żałować. Na budowę. A zaraz będą brakować jeszcze trzydzieści dwa bloki, czyli rok i koniec po budowie. Potem jeszcze oni szybko tylko dooka-, ogarną teren dookoła, wiecie, tam już ci są obozów pracy i, yy, i, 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 i to będzie tyle, nie? By the way, nadal mam miejsce jeszcze na sto sześćdziesiąt osób w mieście, nie? Czajcie to? Ty, ty, tyle ludzi jest w stanie po-, pomieścić taka dzielnica dużych domów, nie? To jest niebywałe. No w sumie jest, ona jest dosyć spora. <laughs> No to też trzeba pod uwagę, to jest pokaźna dzielnica. To nie jest takie małe gówno. Dobra, są dostawy piaskowca kolejne, super. Jeszcze na jedną czekamy. Przyjechał jęczmień, super. Będzie do produkcji piwska. Dobra, co tu przyjechało? A, przyjechał ten. Kość słoniowa. Czekamy na piaskowiec jeszcze. Tutaj może płynie chłopak od piaskowca, zobaczymy. Albo ten tutaj, nie. Płynie tutaj, handluje papirusem, okej. Okej, czyli nie on. A może ten? Tak, ten. Ten przy, przywiózł pa-, yy, piaskowiec, super. Yy, dobra, to będzie to ostatnia warstwa yy, zbudowana. A, już nie będę wstrzymał importu, bo w sumie po co, to nie ma większego znaczenia. Eee, jak to niech sobie kupują jeszcze, mam to gdzieś. Jakby, jakbym jeszcze na pieniądze narzekał w tej misji, nie? Ale to jest akurat najmniejszy problem, nie oszukujmy się. Ale to w ogóle z podatków już ściągnęli. cztery tysiące sześćset, cztery tysiące osiemset, pięć tysięcy, pięć tysięcy. Ładnie bardzo. Dobra, kończą już tutaj. Teraz ten, ee... no, tutaj robią, ogarniają w środku, w sensie sto, cie, cieśli, cieśle, nie? Stolarze ogarniają temat. O! Jak widzicie, już ogarniają tutaj teren dookoła, więc za chwilę będzie dosłownie koniec budowy. Armia atakuje, ale to już mnie nie obchodzi, bo mnie tu za chwilę nie będzie. Także palcie wroty, chłopaki. Tutaj tylko dokończcie robotę i dawać, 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 leć, leć, leć. Róbcie, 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 róbcie. Ale mam tempo teraz. O Boż. No, dawać, dawać. No, dobra, git. Mamy to. Udało się, słuchajcie. Udało się to, to, to w całkiem rozsądnym czasie zrobić tą misję. Nie spodziewałem się, że pójdzie tak sprawnie. Tu będą kolejne Khmun i Sauty. Okej, to już będzie nowe królestwo. Okej. Dobra, ale to, to na razie nas nie obchodzi. Cofnijmy się i zobaczymy, jaka czeka nas druga misja. Pamiętajmy, że jeszcze jest misja pokojowa mm, do ogarnięcia. Czyli ostatnia misja w Średnim Królestwie jest to Bubastis. Jak widzicie, to są cztery Palatial Estates, czyli to są te największe domy, by the way, do osiągnięcia. osiemdziesiąt pięć kultury, osiemdziesiąt pięć dobrobytu, yy, dwa duże obeliski i sześćdziesiąt pięć królestwa. To, to nie są byle jakie wymagania, nie? By the way, to jeszcze będzie sześć misji, więc całkiem sporo, <laughs> nie łudźmy się. Zobaczmy, jakie wymagania będzie miał Khmun. To jest, domyślam się, wojskowa. Raczej tak, no.
Mała piramida. Kultura, no to tak średnio. Sauty, trzy piramidki. Dosyć spore wymagania. Byblos. To będzie wojsko na sto procent. I baki. O kurde, dziesięć tysięcy ludzi. No i ta legendarna misja Hetepsensusret, nie? To jest dwanaście tysięcy ludzi. Gigantyczna piramida do zbudowania. Ona nie jest duża, ona jest gigantyczna. Wyobraźcie sobie piramidę ceglaną i pokrytą wapieniem, ale jeszcze większą od tej, która była w, w misji Meidum. Jeżeli ktoś nie widział misji Meidum, to polecam sobie obczaić, jaka tam była piramida. Ona jest chyba jeszcze większa do zbudowania od piramidy Cheopsa, która była w, w misji Rostia w Starym Królestwie. Więc sobie możecie wyobrazić, jaka to jest gigantyczna piramida, nie? Ale dobra, to wszystko już będzie w kolejnych odcinkach, a w tym ja tobie, widzu, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, suba, napisz jakiś również komentarz, naprawdę, ja wiem, że o tym ciągle wspominam, ale dla mnie jest to bardzo ważne. Eee, I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!